Parafrazując słowa dzisiejszej Ewangelii, można powiedzieć, że celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego dzięki odpustom, bo jak nauczał nasz święty patron Jan Paweł drugi, właśnie odpusty są takim pełnym przyjęciem tego, co Pan Bóg dla nas przygotował w swoim miłosierdziu. Dzisiaj, kochani, dalsza część odpustów, które daje nam Pan Bóg za pośrednictwem Kościoła. Odpust, który jest przewidziany w ramach Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan. Kościół katolicki, zachowując mocno w sercu modlitwę swego założyciela, zanoszoną do Ojca w przeddzień męki, aby wszyscy byli jedno, gorliwie wzywa wiernych, by wytrwale modlili się o jedność chrześcijan. Odpust zupełny zostaje udzielony wiernemu, który będzie uczestniczył w nabożeństwach organizowanych w ramach Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan i weźmie udział w zakończeniu tego tygodnia. Odpust natomiast częściowy zostaje udzielony wiernemu, który odmówił pobożnie prawnie zatwierdzoną modlitwę o jedność chrześcijan. Przy tym odpuście, kochani, zwróćmy uwagę na nazwę tego tygodnia. To nie jest tydzień ekumeniczny, to jest tydzień modlitw o jedność chrześcijan. I teraz, żeby też zrozumieć, jaka jest idea tego tygodnia, posłuchajmy tekstu tej zatwierdzonej modlitwy w tym tygodniu. Wszechmogący i miłosierny Boży, Boże, który przez Syna swego zechciałeś zgromadzić w jeden lud różne narody, spraw łaskawie, aby ci, którzy szczycą się imieniem chrześcijan, porzuciwszy jakiekolwiek podziały, utworzyli jedność w prawdzie i miłości oraz by wszyscy ludzie oświeceni światłem prawdziwej wiary spotkali się w braterskiej wspólnocie jednego Kościoła. Dwa razy pojawia się słowo prawda, ponieważ jedność nie może być zbudowana tylko na emocjach. Musi być zbudowana na prawdzie. A ta prawda, wiemy, gdzie ona jest. Ta modlitwa dobitnie o tym mówi.
Ten odpust jest takim bardzo odważnym odpustem, nie? Że troszkę było tak, że no, ta modlitwa o jedność chrześcijan to jest jak gdyby domena kilku, kilku księży, profesorów może, a tu od, okazuje się, że te podstawy są mocno biblijne, samego Chrystusa, który modli się w Wielki Czwartek o jedność swoich uczniów. Kolejny odpust. Niebezpieczeństwo godziny śmierci. Kapłan udzielający sakramentów świętych wiernemu znajdującemu się w niebezpieczeństwie śmierci nie powinien pomijać także udzielenia mu błogosławieństwa apostolskiego, które niesie z sobą odpust zupełny na godzinę śmierci. Gdyby na przykład się okazało, że ta godzina śmierci minie i wierny nie, nie umarł, tak, to wtedy ten odpust jest nieważny. Wtedy nie ma tego odpustu, bo to jest odpust na faktyczne umieranie. Gdyby wydobrzał taki wierny, no to wtedy musi przystąpić do sakramentów. To jest taki odpust bardzo ważny też, związany z tym, żeby odważnie zapraszać kapłana do swoich chorych, umierających bliskich albo dalekich. No, jak wy tu jesteście, kochani, to przyjmuję raczej, że dla was jest oczywiste, że jak będzie ojciec, matka, babcia, dziadek, jak będą umierali, że trzeba wezwać księdza. Ale niejednokrotnie jest tak, że sąsiad leży na łożu śmierci, wiecie o tym, albo jakiś dalszy, dalszy krewny. To słuchajcie, my dobrze wiemy już, co to jest odpust zupełny, a jest odpust zupełny, który jest przywiązany do godziny śmierci. Godzinę w sensie czas, nie? Nie, że godzina sześćdziesiąt minut, tylko czas umierania, że zaczyna się umieranie i jak przychodzi kapłan, udziela tego apostolskiego błogosławieństwa, udziela też i od razu odpustu zupełnego. Wspomnienie męki i śmierci pańskiej. Odpust zupełny zostaje udzielony każdemu wiernemu, który w Wielki Piątek będzie pobożnie uczestniczył w adoracji i ucałuje krzyż w czasie uroczystego obrzędu liturgicznego, albo sam odprawi drogę krzyżową, czy też weźmie pobożnie udział, gdy będzie ona odprawiana przez Ojca Świętego i transmitowana za pośrednictwem telewizji lub radia. Wielki Piątek, droga krzyżowa, ucałowanie krzyża. Zasadniczo powinno się ono odbyć w czasie liturgii Wielkiego Piątku dla wszystkich wiernych, tak jak udzielenie Komunii Świętej. To jest wtedy odpust zupełny, jeżeli w ramach liturgii Wielkiego Piątku.
Za pobożne, w pobożnej praktyce drogi krzyżowej odmawia się pamiątkę cierpień, jakie boski Zbawiciel przeżył w czasie drogi od pretorium Piłata, gdzie został skazany na śmierć, aż na górę Kalwarię, gdzie umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. Dla uzyskania odpustu zupełnego określa się następujące warunki. Pobożne ćwiczenie należy odprawić przed stacjami drogi krzyżowej prawnie erygowanymi. Co to znaczy? Muszą być poświęcone przez biskupa stacje drogi krzyżowej. Do erygowania drogi krzyżowej wymaganych jest czternaście krzyży, przy których zwykło się zamieszczać tyleż obrazów przedstawiających stacje jerozolimskie. Nie musi, nie muszą być obrazy, mogą być to krzyżyki. Jest taki piękny, taka pamiątka po błogosławionym kardynale Stefanie Wyszyńskim w jednym z miejsc jego internowania, gdzie on zrobił sobie stację drogi krzyżowej w swoim pokoju. I one polegały na tym, że po prostu były na ścianie krzyżyki i rzymska cyfra. Kardynał jako biskup erygował tą stację, tę stację drogi krzyżowej i miał stację drogi krzyżowej, do których jest przywiązany odpust zupełny. Wymaga się przechodzenia od jednej stacji do drugiej, jeżeli tę pobożną praktykę odprawia się publicznie i wszyscy biorący udział nie mogą bez zamieszania przechodzić od stacji do stacji, wystarczy, że zrobi to prowadzący drogę krzyżową, podczas gdy inni pozostają na swoich miejscach. Czyli ta, tak jak u nas w kościołach jest, nie? Że jest w kościele są stacje drogi krzyżowej, no wyobraźmy sobie, żebyśmy teraz wszyscy chodzili od stacji do stacji. Byłoby to zamieszanie. Więc wymaga się, żeby przynajmniej prowadzący drogę krzyżową odprawiał, szedł tymi stacjami. No i tu jest pytanie, czy prowadzącym to jest ten, kto nosi krzyż, czy prowadzący to jest ten, który wzywa do modlitwy, czyta rozważania, czyli kapłan. Na wszelki wypadek dobrze by było, żeby kapłan chodził od stacji do stacji, to wtedy nie ma wątpliwości. Kolejny odpust. Używanie przedmiotów pobożności. Posłuchajcie. Odpust zupełny zostaje udzielony wiernemu, który w uroczystości świętych apostołów Piotra i Pawła z należytą czcią użyje przedmiotu pobożności, a więc krucyfiksu, krzyża, różańca, szkaplerza lub medalika poświęconego przez papieża albo przez jakiegoś biskupa, dodając jeszcze jakąkolwiek zatwierdzoną prawnie formułę wyznania wiary. Odpust częściowy zostaje udzielony wiernemu, który użyje zgodnie z przeznaczeniem tego przedmiotu pobożności, jeżeli został on uprzednio poświęcony przez kapłana lub diakona. Używanie rzeczy poświęconych przez księdza. Odpust cząstkowy za ucałowanie, ale kiedy? W uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Dlaczego? Akurat tylko w tych dwóch świętych, ponieważ oni są filarami Kościoła. Piotr i Paweł. Popatrzcie, a gdybyśmy mieli przedmioty poświęcone przez papieża lub biskupa w uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła, za ucałowanie tych przedmiotów przysługuje odpust zupełny. I jeżeli wyznamy jeszcze przy tym zatwierdzoną formułę wyznania wiary, wierzę w Boga albo credo. Modlitwa myślna. Odpust częściowy zostaje udzielony wiernemu, który dla osobistego, osobistego zbudowania podejmuje pobożnie modlitwę myślną. Modlitwa myślna to jest taka, w której my się skupiamy na Panu Bogu i bardziej jak gdyby pozwalamy Bogu mówić do siebie, niż my mówimy. Modlitwa ustna to jest coś innego. To jest ta modlitwa, którą znamy na pamięć, albo na przykład swoimi własnymi słowami spontanicznie się modlimy. To są modlitwy ustne. A tu jest odpust częściowy dla modlitwy myślnej, czyli dla rozmyślania, zadumienia, medytacji. Też pokazuje, jak bardzo Kościół chce kształtować w tym kierunku właśnie naszą pobożność, że do tego, do modlitwy myślnej jest dołączony też odpust cząstkowy. Uczestnictwo w konferencjach ascetycznych, czyli w kazaniach, chociażby w takim jak to. Odpust zupełny zostaje udzielony wiernemu, który w czasie misji świętych wysłuchał kilku kazań, a oprócz tego uczestniczył w uroczystym zakończeniu tych ćwiczeń duchowych. Chodzi o misje parafialne. Odpust częściowy natomiast zostaje udzielony wiernemu, który uważnie i pobożnie będzie uczestniczył w innym rodzaju przepowiadaniu Słowa Bożego. To jest niesamowite. Za, za wysłuchanie, uczciwe wysłuchanie kazania jest odpust cząstkowy. A za uczestnictwo w misjach to już wiemy. Modlitwa do Najświętszej Maryi Panny. Odpust zupełny zostaje udzielony wiernemu, który pobożnie odmówi różaniec w kościele lub w kaplicy, albo w rodzinie, albo we wspólnocie zakonnej, czy pobożnym stowarzyszeniu wiernych, względnie wspólnie z innymi, którzy zebrali się w jakimkolwiek godnym uszanowania miejscu, godnym uszanowania celu. Odmówi pobożnie te same modlitwy, podczas gdy Ojciec Święty będzie im przewodniczył, nawet wtedy, gdy będzie on tylko transmitował.
Ten odpust zupełny związany z różańcem, on jest dosyć znany, bo zazwyczaj przypominamy go sobie, gdy rozpoczyna się październik. Ale tam później jeszcze Enchiridion Indulgentiarum wymienia jeszcze modlitwy do Matki Bożej, do których jest dołączony odpust. Kolejny odpust, modlitwa do Anioła Stróża. Odpustu częściowego udziela się wiernemu, który pobożnie wezwie swego anioła stróża, posługując się zatwierdzoną modlitwą. Dzięki zatwierdzonej formule modlitewnej. Tu ją na polski przetłumaczono w taki sposób. Aniele Boży stróżu mój, mnie Tobie powierzonemu, oświecaj niebiańską łaską, strzeż, kieruj i rządź. Amen. Słyszymy, że tam są, jest podobna ta modlitwa, gdyby na motywie tej modlitwy jest ta słynna modlitwa Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór i tak dalej. Kolejny odpust, już przedostatni dzisiaj omawiany, modlitwa ku czci świętego Józefa. I tu powinno nas mile zaskoczyć to, co nam głosi Kościół. Odpustu częściowego udziela się wiernemu, który pobożnie zwróci się do świętego Józefa, opiekuna Najświętszej Maryi Panny, posługując się zatwierdzoną modlitwą. Na przykład: do, się, do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej Najświętszej Oblubienicy i tak dalej. Znamy tą modlitwę, ona jest często odmawiana po różańcu. I ostatni dzisiaj odpust, modlitwa ku czci świętych apostołów Piotra i Pawła. Znowu pojawiają się ci apostołowie. Oni w ogóle w Kościele katolickim mają wyjątkowe miejsce. Dzisiaj już w liturgii tej współczesnej tego tak mocno nie widać, ale w liturgii przedsoborowej, w liturgii trydenckiej, oni nawet Piotr i Paweł są w confiteor, czyli w spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. W pewnym momencie nawet jest, że oprócz innym świętym, tam Janowi Chrzcicielowi, oczywiście Matce Bożej na początku, ale świętym apostołom Piotrowi i Pawłowi. Oni się często pojawiają. I tu jest tego ślad. Odpustu częściowego udziela się wiernemu, który pobożnie odmówi modlitwę do świętych apostołów Piotra i Pawła. I tu jest podana ta modlitwa, jedna i druga. Modlitwy ku czci świętych i błogosławionych, o tym już będziemy mówili następnym razem. Dziękujemy Panu Bogu za obfitość Jego łask, których nam udziela za pośrednictwem Kościoła, między innymi dzięki odpustom częściowym i zupełnym. Amen.